Dzień dobry, kochane dzieci. Witam was bardzo serdecznie. Witam również państwa bardzo serdecznie. Ja chciałam zapytać, czy wy wiecie, kim jestem? Teraz to się mówi twórca albo autor, ale ja jestem zwykłym bajkopisarzem. Bardzo starym i bardzo zmęczonym. W ciągu ostatnich kilkuset lat napisałem chyba z pięćset bajek. To są niezłe hity, jak się to teraz mówi. To był na przykład Czerwony Kapturek, Jaś i Małgosia albo Królewna Śnieżka. Znacie to? No to co, zaczynamy? Brawo!
O, ale piękny dzień. Słoneczko świeci, ptaszki śpiewają. No, czy można sobie wyobrazić lepszy dzień na spędzenie go całego przed telewizorem? To na początek poranne mycie zębów celebrytów. No nie, żebym ja codziennie myła zęby, w końcu od czego mam sztuczną szczękę? Na początek Rozpękane serca, odcinek trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąty ósmy. No może w końcu coś się tu zacznie dziać. A potem nowy serial. Miłość w szczękach ludożercy. Dopiero trzysta osiemdziesiąty piąty odcinek, to się rozkręcają. No a potem poradniki. Jak wyrzucić śmieci i się nie spocić. No, to bardzo pożyteczna wiedza. No ale to uczta dla duszy. A co dla ciała? Przydałoby się jakieś śniadanko małe co nieco, jak mawiał Puchatek. No ale przecież zakupów, zakupy, seriale. Nie, no nie. Wiem. Od czego wspaniały wynalazek smartphone? Wyślę es em es a do mojej córci. Na pewno mi coś pysznego przyniesie.
Pik, pik.
A co to znowu? Ktoś mi przeszkadza, kiedy jestem szalenie zajęta. Hmm, córciu, mam straszną grypę i ból głowy i nie mam siły wstać z łóżka. Ale przecież ja nie pójdę, bo jestem zajęta. No jeszcze tyle rzeczy muszę zrobić. Ale cóż, no mam córkę. Czerwony kaptur... O, jesteś!
To my, Equestria Girls, chcemy krzyczeć, że przyjaźń to jest magia, niech poprowadzi cię. To my, Equestria Girls, chcemy krzyczeć, że przyjaźń to jest magia.
Pik, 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 pik.
A co to? S M S od mamy? Kochana córciu, babcia jest bardzo chora. Zrób jej śniadanie i zanieś, zanim pójdziesz do szkoły. O nie, nie. Ja się przecież dzisiaj wcale do szkoły nie wybierałam. Przecież mam jeszcze do oglądnięcia pięćdziesiąt odcinków Koniki Pony Golą Goryla. Wiem, od czego mamy ten wynalazek komputer. Zamówię babci coś przez internet i załatwione. Jadłodajnia Wilczy Głód, prowadzona przez ekologiczne chomiki. Zamówię babci mój super mega wypasiony zestaw. Babcia na pewno będzie zadowolona. No to zamawiamy. Hmm, ale ja jestem sprytna i mądra, a mama ciągle powtarza, że ja w szkole nie uważam.
Die, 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 pum, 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 pum.
Pik, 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 pik.
A, zamówienie. Zobaczymy, zając, co to mamy za zamówienie. No dobra, zając, co my tu mamy? No tak, mega wypasiony zestaw. Ło. Na sam widok tego zestawu dostaję niestrawności. Ulica Zielona sto dwadzieścia dwa, spalony las, babcia. Słyszałeś coś o tej babci? Sprawdzimy na Facebooku. Eee, patrz. Na Facebooku bardzo apetyczna babeczka. Pójdziemy do niej osobiście, tylko musimy ją wcześniej zjeść, zanim skonsumuje to chomicze świństwo, bo później wzdęcia! I nie będziemy się dobrze przez cały dzień czuli. No to dobra, pakujemy to wszystko, co? Spalony kurczak. Ha, on jeszcze żyje. To dobrze. Będzie na zakąskę. I soczek. Uch. Straszne. No więc kiedyś to było jedzenie, nie to co teraz.
Trzęsą mi się rączki, kiedy widzę pączki. Pączek niech się dowie, że wybieram zdrowie. Trzęsą mi się łydki, kiedy widzę frytki. Frytka niech się dowie, że wybieram zdrowie. Hej, hej, raz i dwa, witaminy wolę ja. Hej, hej, raz, dwa, trzy, wolisz je i ty. Hej, hej, raz i dwa, witaminy wolę ja. Hej, hej, raz, dwa, trzy, wolisz je i ty. Mleczna czekolada, w sadło się odkłada. Chipsy znów mnie kuszą, ale odejść muszą. Rozum podpowiada, jesteś tym, co zjadasz, a więc mądre dzieci niech nie jedzą śmieci. Hej, hej, raz i dwa, witaminy wolę ja. Hej, hej, raz, dwa, trzy, wolisz je i ty. Hej, hej, raz i dwa, witaminy wolę ja. Hej, hej, raz, dwa, trzy, wolisz je i ty.
Nie słyszy.
Gdzie, gdzie pilot jest? Pilot program jest.
A to wejdę.
To... O, córciu, to ty?
Puk, puk. <laughs> To ja, twoja wnusia, Czerwony kapturek.
O, czerwony kapturek. No wejdź, wnusiu. Co mi tam przyniosłaś?
Same pyszności, babciu.
No, to postaw koło fotela i zrób herbatkę. Tylko mocną.
Zając. Na Facebooku zupełnie fajna babeczka, a w realu normalna maszkara. Jak my ją zjemy, co? Aha, ty kapustę, dobra.
Pilot.
To ty kapustę.
Pilot.
Ja się poświęcę i spróbuję. Może z tej strony. Ech!
A! Moja rzęsa!
Coś mi się przykleiło do pyska. Ech. Jakieś plastikowe... Rzęsa? Plastikowa? Pierwszy raz coś takiego widzę. Ech.
A! Mój paznokieć!
Paznokieć wbił mi się do języka. Ale ja z kozie śmierć zając. Spróbujemy z tej strony. Tutaj będzie świeża. Tak, tak, ty kapustę wiem.
Moje włosy!
A, o, o, Ona się rozpadła! Aha, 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 aha.
Piesiu, chory. Co?
Zająca nie oddam!
Zająca nie odda. Mamma mia, co robić?
Aha.
Trzeba dzwonić do schroniska. Tam się na wszystkim znają. Na pewno kogoś przyślą. No, żyje.
O!
Jeszcze mu pomogą. Ale, ale, zanim zadzwonię do schroniska, zrobię zdjęcie i wyślę na Facebooka. Tam się na wszystkim znają i na pewno coś poradzą. No, piesiu, to won. Zając, won.
Zająca nie oddam!
Zdjęcie. A, tam. Zdjęcie, ptyk.
Rany, leży i ledwo dychci.
No, no leży.
Pani babciu, jak tak można, barbarzyństwo?
Zająca nie oddam!
A ja? Ale ja? Ja nic.
Wow, jest coś od babci, ale super zdjęcie. Dam jej lajka i biegnę zrobić następne.
O, czerwony kapturek!
Babciu, babciu, mamy sto tysięcy odsłon w jedną minutę.
Nie.
Yes!
Chwileczkę, chwileczkę, tak być nie może.
A
Za znęcanie się nad zwierzętami zostaje babcia skazana na czas nieokreślony w otchłań niebytu, a pani konto na Facebooku zostaje natychmiast skasowane.
co? Co? Nie, ty, tylko nie konto!
Tak, babciu, proszę tutaj
Nie konto!
I
Co?
szybko.
zdjęcia też.
Co to jest?
Wyskakuj z bucików.
O, buta nie oddam!
Dawaj, dawaj.
Nie, tylko nie but! Nie! But!
Proszę się szybko spakować, zabrać tylko najpotrzebniejsze rzeczy, jedną małą walizkę, a my z piesiem czekamy przed chatką.
Co to jest?
Babciu, tylko szybko.
Ciekawe, jak tam w tej otchłani niebytu.
Ileż można czekać?
Telewizor, program, pilot, a kłaki takie. A nie wiadomo, czy tam ptaszki są, to se wezmę. No, to najpotrzebniejsze rzeczy chyba mam. No, no to idę w tą otchłań niebytu.
Był sobie raz chłopiec o imieniu Alladyn. Mieszkał tylko z mamą, która była bardzo biedna i żeby jej pomóc, musiał pracować w fabryce, w warsztacie naprawy rowerów.
A co ty się tak grzebiesz? Nie naprawiłeś tego roweru jeszcze?
Mm-mm.
Przecież przed tobą jeszcze trzydzieści innych. Nie wypuszczę cię stąd, dopóki nie skończysz.
O ja biedny, co mam począć? Brakuje mi części do tego roweru, a bez nich nie dam rady go naprawić. O, a co to? Poraziło mnie, ratunku, prawie nic nie widzę, ale zaraz ktoś tu jest? Co to za potwór? Ratunku, ja chcę do mamy!
Zaraz potworze. Wezwałeś mnie, więc jestem. No ale co mogę dla ciebie zrobić?
Mm, no nie wiem, może poproszę o jakieś brakujące części do tego roweru. Albo nie, zawsze marzyłem o takim wielkim gameboxie, takim, co ma dużo gier. Bardzo bym sobie pograł.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Naprawdę, cudownie.
Oto i on.
Przecudownie. Jaki piękny. Mm.
O ja biedna, syn mi zaginął. Dwa lata go nie widziałam. Chodzę i tułam się po świecie. Synku, Alladynku, gdzie jesteś, synku?
Mm.
Odezwij się do mamy, proszę.
Ojej, co to? Chyba mama mnie woła. Muszę do niej biec. O, ojej, ale co to? Co się dzieje? Nie mogę się ruszyć, bolą mnie plecy i ręce. Babciu, na pomoc!
Co tam znowu? Coś nie tak z twoją grą?
Babciu, pomóż mi, ja już nie chcę grać, chcę do mamy. A strasznie bolą mnie plecy, nie mogę się ruszyć i nie mogę wstać. Poradzisz?
Dwa lata przy komputerze to chyba trochę za dużo, nie uważasz? Oto okulary sto dioptrii. To coś będziesz widział, jak se wyczyścisz.
Hmm.
I kijek.
A cóż to za wynalazki? Zamiast mi pomóc, to jeszcze utrudniają. Muszę wezwać babcię. Wzywam babcię.
Co znowu?
Babciu, to nie działa, jest jeszcze gorzej.
Nie działa, nie działa, nie działa.
Nie działa, nie.
To teraz pomoże ci już tylko ruch na świeżym powietrzu.
Oho.
Chłopaki ćwiczymy, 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 chłopaki ćwiczymy, jeszcze mocniej, hej.
Maszerujemy. A teraz troszkę biegniemy.
Dziewczyny ćwiczymy, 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 dziewczyny ćwiczymy, jeszcze mocniej, hej.
Super.
To nie dla mnie. Babciu, pomocy!
Przerywasz mi już trzeci odcinek.
Ojeju.
To co mogę dla ciebie zrobić?
Bardzo proszę, przywróć mi moje dawne życie.
Dobrze, dorzucę jeszcze kilka części do roweru. To może zdążysz do mamy na kolację.
Och, ja go naprawię. <laughs> Och, naprawiony! Naprawiony!
Czyli morał z tego mamy taki, że telefon z komputerem tylko czasem używamy, a o bliskich i zabawach nigdy nie zapominamy.
Kiedy z przyjacielem, kiedy z przyjacielem razem się bawimy, razem się bawimy, to przed komputerem, to przed komputerem czasu nie tracimy, czasu nie tracimy. Laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 la, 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 laj. Laj, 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 laj.